Cześć! W dzisiejszym odcinku z szerokiej oferty naszego sklepu wybrałem oraz zaprezentuję Ci Multitoola AZYMUT Giewon EDC. AZYMUT to polska marka narzędzi i produktów turystyczno-survivalowych, dlatego nazwy poszczególnych modeli i serii produktowych mają swoje źródła w nazwach znanych celów podróży w Polsce. Nawiązują one do nazw polskich gór, szczytów, pasm górskich oraz rzek i jezior. Nazwa GIEWON to oczywiście nawiązanie do nazwy najwyższego szczytu Tatr Zachodnich, Wielkiego Giewontu. Multitoole to kieszonkowe narzędzia wielofunkcyjne, które są doskonałym pomocnikiem podczas pieszych wędrówek, podróży oraz codziennych napraw w domu i warsztacie. Prezentowany dzisiaj Multitool w swojej budowie zawiera aż 8 różnego rodzaju narzędzi przydatnych w codziennym użytkowaniu. Warto również wspomnieć, że narzędzia te wykonane są z wysokiej jakości stali nierdzewnej typu 420, co gwarantuje wysoką trwałość i odporność na uszkodzenia. Ostrze gładkie wykonane jest ze stali typu 7Cr17, które gwarantuje wysoką trwałość oraz ostrość. Co wchodzi w skład Multitoola AZYMUT Giewon EDC? Wymienny bit płaski i krzyżakowy, nożyczki sprężynujące, nóż ostrze gładkie, dłuto, szydło, wkrętak duży płaski, wkrętak mały płaski plus otwieracz do butelek, otwieracz do konserw oraz ściągacz izolacji, klips metalowy do mocowania do pasa. Głównym narzędziem Multitoola AZYMUT Giewon EDC jest nóż z gładkim ostrzem, niezbędny na co dzień oraz podczas każdego wyjazdu. Podczas wszelkich wyjazdów i pobytów w terenie docenisz wielokrotnie otwieracze butelek i metalowych konserw. Do prac elektrycznych znajdziesz przydatny ściągacz izolacji z przewodów. Wkrętak to jedno z najczęściej używanych narzędzi. W tym multitoolu masz ich aż 4. Dwa płaskie, wąski i szeroki oraz dwa mocne wkrętaki. Śrubokręt płaski i krzyżowy jako bity wkładane do gniazda. Ile to razy podczas wszelkiego rodzaju wyjazdów brakowało Ci tak podstawowego codziennego narzędzia, jakim są nożyczki. Teraz będziesz miał je już zawsze pod ręką. Przydatnym dodatkiem jest miarka wygrawerowana na rękojeści Multitoola o długości 8 cm. Kabura, która jest w zestawie, to także praktyczny i potrzebny dodatek, gdyż dzięki niej Multitool przypniemy sobie do pasa i będzie mógł nam towarzyszyć podczas każdej wycieczki i każdego wyjazdu w nieznane. Kabura wykonana jest z wodoodpornego czarnego materiału typu Cordura z wyhaftowanym logo marki AZYMUT. Jak widać, Multitool AZYMUT Giewon EDC to bardzo uniwersalne i wszechstronne narzędzie, które warto mieć zawsze przy sobie, zwłaszcza podczas wszelkich prac w domu, warsztacie, przy samochodzie czy wyjazdu w terenie. Jest to także doskonały pomysł na wyjątkowy prezent dla każdego aktywnego mężczyzny.
Jeśli ten film Ci się spodobał, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz naciśnięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco. W razie pytań zapraszamy do kontaktu. Jeśli masz pomysł na kolejny film, napisz komentarz, a my nagramy go specjalnie dla Ciebie. Zapraszamy również do naszego sklepu BRONpl. Do zobaczenia.